Ale że mnie tak kolano napierdala od jebnięcia się. O, o Boże, o matko, to ja, Jezu, jak znowu ja siebie widzę w tej kamerce. Dzień dobry, to ja. A dzisiaj nagrywamy e, bo i bota, boi, bot. I to jest kolejny odcinek z tej, to jest chyba trzeci odcinek. Jutro, nie, nie jutro, jutro będzie ten odcinek. Pojutrze jest odcinek z mapek, więc polecam wbijać, zostawić łapkę i takiego e, czerwony przycisk, który się znajduje tutaj, możecie kliknąć. A zapraszam Was do oglądania. Tutaj już trochę zaczęliśmy, bo <laughs> ja pierwszy raz to robię i e, no tak. E, tutaj skończyliśmy na kochasz mnie. E, nie. Przepraszam.
Dlaczego?
E, bo jesteś rudy.
Mam czarne włosy.
O kurde. Ale kozak. <laughs> A ja mam e, szare.
Ojców.
Ojców? Jakich ojców? Jakich ojców? O. Ja nie wiem.
Ja cię nie obrażam.
Ja ciebie też nie obrażam, ty wiesz, czego ty chcesz. I już od razu o ojca gadasz. Jezus Marcin, nie wierzę. Eee, ja ciebie też nie.
No i bardzo dobrze.
Eee, o co go możemy się zapytać? A jeśli chcecie kolejny odcinek z tego czegoś, to możecie zostawić łapkę w górę. Tak, tak. I hit. Bo to, co tutaj się dzieje, to jest e, paranoja i są różne boty, więc można się pobawić. Nawet Clever Bot jest, a co to nie znam, więc można się fajnie pobawić. E, e, co tam u ciebie?
Nie wiem, co pisać.
Oj stary, uwierz mi, że ja mam tak samo. E, to co robisz?
Piszę stop, a ty?
O kurwa. E, e, a ja nagrywam.
Jak masz na imię?
E, mam na imię Monster, a ty?
Ja jestem Kalina.
O, witaj, Kalino.
Pocałuj mnie.
Dobrze. A gdzie? <laughs>
W usta teraz namietnie.
Okej. Okej. Dobra.
Ha ha ha, żal mi cię.
Czemu?
Bo jesteś rudy.
Rudy.
A ty niebieski.
A ty biały. X D. <laughs>
No chyba ty.
Czemu on mnie wyjaśnia? Przepraszam bardzo, to ja, to ja go muszę wyjaśniać, a nie on mnie. <laughs> O matko, dobra, zadajmy już e, fajne pytania. Czy znasz MoonsterekPL?
A ja baletnica.
Cieszę się, ale czy znasz kanał MoonsterekPL?
Tak znam.
Tak! Pokrzam, mam pisa. A subujesz ten kanał?
Jestem Kajko to fajnie, albo jestem jego.
Jego kim? Kajku?
Moja subskrybuje Kajko.
A subujesz MoonsterekPL?
A jaki masz kanał?
My. Ja się w pewnym mam.
To jak mam cię subskrybować?
To on jak? Klikając ten czerwony przycisk. Ten czerwony przycisk.
Tak.
O, tak.
Tak, mam na imię Aleksa, ty.
A ja... Jak mogę sobie dać na imię? E, Grażyna. Witam. X D.
Taka ty mnie.
Ja sobie co?
Umiesz skróty.
Ale dobra. Um, mam fajny pomysł, możecie zadawać mi w komentarzu pytania, jakie pytania mogę zadawać e, o temu czemuś. Bo ja już nie mam pomysłów. E, <laughs> o! Znasz Miśka
Co to za pytania?
rutynowe.
Nie Marsjaninem.
<laughs> Czemu to jest takie głupie? Czemu ja to robię? Nie wiem, o czym sobie. Oj, możecie zostawić <laughs> lajka za to, że nagrywam z kamerką i widzicie moją piękną facjatę. W sumie nie widzicie facjatę, ale mogę na samym końcu odcinka zdjąć. I zobaczycie w końcu moją facjatę, bo dwieście subów. To, to będzie content. Dobra. E, o, mam pokazać ryj na końcu filmu.
Wymyl co?
To tak czy nie?
A jestem chłopakiem.
Tak. <laughs>
Masz dziewczynę M R R R R R.
A, nie mam. A ty?
A chcesz mieć?
Tak. Chcę mieć.
Ciże.
Ciążę? Nie chcę mieć ciąży. Z kim ciążę? Co? Z kim ciąża?
Wersja i depa.
Ok, pa. <laughs>
Niby też mik.
Nie będę tęsknił.
No nie.
Zadam ci bardzo ważne pytanie. Zadam ci bardzo ważne pytanie.
Jaki skarbi?
O! O! Masz Będziesz moim chłopakiem. <laughs> X D.
Nie jestem dziewczyna.
To będziesz moją dziewczyną.
Tak, ale odbierz mi poród.
Dobra. Odbiorę.
Ja rodzę, odbierz mi poród.
Ok. Przyj! Dasz radę.
Kochasz mnie bardzo.
Oczywiście. Dobra, nice, już mam clickbaita na odcinek, łapka w górę. Co?
Ja ciebie T, trzy, S, S. Jest goła.
E, nie, A, C.
Myślałem, że robimy dzieci.
E, e, jakie dzieci? Jakie dzieci?
Nasze kotku.
E, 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 o to tak, e, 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 dobra, mam pomysł. To nie. Mama. To i muszę iść. Bye.
No tak, okej, pa.
E, to, to ja sobie idę. <laughs> Ja nie jestem dziećmi, ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i suba tutaj. E, a ja chyba idę się schować do szafy, bawić się w Matuszach Milleraka, <laughs> więc e, żegnajcie się, ma.